Witam Was. Jesteśmy u pana Pawła Gwardyca, gdzie mamy produkt do dyspozycji Carbohumik o e, takich właściwościach, o takiej strukturze i o takiej zawartości węgla organicznego, węgla aktywnego, kwasów humusowych. Powiem tak, jest to produkt stricte doglebowy. Produkt, który ma nam poprawić strukturę gleby, przywrócić warunki glebowe, takie, które mieliśmy lata temu. Lata temu, ponieważ, panie Pawle, te warunki glebowe, które mamy teraz, są tragiczne. Ja wczoraj wróciłem z kilku sadów, gdzie zobaczyłem analizy glebowe, to po prostu byłem przerażony. I producenci, którzy produkują swoje owoce, mówią, że zawartość materii organicznej równa się próchnica. Błąd ogromny. Moi kochani, to jest błąd. Musimy zasilać gleby nie dawkami śmiesznymi, dwadzieścia litrów, pięćdziesiąt litrów czy pięć litrów na hektar, ponieważ jest za późno na ten moment na takie dawki. Ten produkt stosujemy w dawce rocznej, minimalnej, to jest dwieście pięćdziesiąt litrów. Panie Pawle, zgodzimy się z tym, że zawartość, powiedzmy, biologii w glebie, która jest, to jest tylko na dokarmienie i podtrzymanie tej jakości gleby, którą teraz mamy na ten moment.
dwadzieścia litrów na hektar. Przeliczyłem to sobie, to znaczy, że dajemy dwie krople na jeden metr kwadratowy. No więc e, wszyscy mogą sobie to po prostu uzmysłowić, jak dwie krople mogą zmienić cokolwiek w glebie.
Wszyscy dobrze wiemy, z panem Pawłem też tutaj e, siedliśmy e, wiele razy i wiemy, że w każdym naszym gospodarstwie, naszym przedsiębiorstwie, naszej firmie, bo jesteśmy wszyscy producentami, tak jak wy, moi państwo, producentami owoców, ja jestem producentem produktów, które mają nam tą glebę odżywić i wspomóc ją. Musimy mieć tą ekonomię. Tutaj tę ekonomię mamy, panie Pawle. Ponieważ ten produkt, dawkując powiedzmy około dwieście pięćdziesiąt litrów na hektar, tak, mamy przelicznik około sześćset siedemset złotych do hektara. W stosunku do tego, co możemy zebrać z tego drzewa, jakość tego plonu i owocu. Ale, panie Pawle, ja tutaj przerwę, trochę zmienię ten cały tok. Pan powiedział kwasy humusowe, bardzo ogólnikowa nazwa. Tu są, jest produkt bogaty w węgiel aktywny, który tak naprawdę jest nam w stanie zapobiec wielu chorobom glebowym.
Mnie e, daje ten produkt, tak? E, no generalnie musimy spojrzeć na to, co się dzieje w sadach. E, w sadach mamy duży spadek e, próchnicy e, w glebie, tak? Kiedyś, e, kiedyś oczywiście, kiedyś oczywiście e, dawało się e, nawozy organiczne, obornik i tak dalej.
Nie ma zmianowania. Jest monokultura.
W tej chwili bazuje się głównie na nawozach e, syntetycznych, sztucznych, które no nie dają, nie dają, nie dają nam, nie dają nam próchnicy.
Wyniszczają mikroflorę biologiczną.
A próchnica, proszę Państwa, to jest coś, co jest najlepszego w glebie.
Najcenniejszy składnik.
Najlepszego w glebie. Według mnie to, co ja zauważyłem po zastosowaniu karbohumika u siebie w sadzie, to to, że przede wszystkim zmieniła się struktura gleby. Ta gleba jest bardziej pulchna, e, czyli no generalnie bardziej napowietrzona, tak?
I następna rzecz, to co daje nam próchnica, to jest to, że wybacza nam w tej chwili różne błędy, które popełniamy w czasie nawożenia.
Musimy mieć stosunki węgla do azotu wyrównane, proszę Państwa. Yy, produkty węglowe, no po to właśnie są, żeby te warunki wyrównać, ponieważ przenawożenie naszych gospodarstw jest gorsze, panie Pawle, niż niedokarmienie roślin. System korzeniowy nie potrzebuje szukać składników yy, mikro, makroelementów w glebie, ponieważ ona ma wszystko pod nosem. A ona ma szukać, ona ma system korzeniowy, który wpływa na odporność rośliny, zdrowotność tej rośliny. Mamy wiele przypadków chorób różnych drzew. Z jakiego powodu? Z jednego powodu. Z tego powodu, że jeśli roślina jest osłabiona, bo gleba jest nieodpowiednio przygotowana do tej uprawy, to roślina będzie osłabiona. Tak jak z naszym organizmem ludzkim żywym. Jeśli my będziemy mało odporni, będziemy łapać choroby. Będziemy mało odporni i musimy po prostu zrównoważyć kwasy humusowe, nazwa ogólnikowa, ale węgiel aktywny, materia organiczna i młody węgiel brunatny. Bardzo zdrowy to produkt ekologiczny z certyfikatem holenderskim F B R i naszym polskim jungowskim. E, produkt, który ma nam przynieść zyski, spokój psychiczny też, tak?
Korzyści przede wszystkim. No więc ja teraz powiem to, co ja zauważyłem, jakie korzyści mam po zastosowaniu karbohumika. Pierwsza rzecz, to co powiedziałem, to jest poprawienie struktury. A poprawiona struktura gleby to jest bardzo wiele następnych czynników, które wpływają pozytywnie na nasze drzewa. Po pierwsze, łączenie, wiązanie wody. Mamy problemy z suszą i wszyscy mówimy o tym, że tej wody brakuje w sadach. Jeżeli popada deszcz jakiś ulewny, to ta woda spływa. Dlatego, że po prostu nie ma materii organicznej, nie ma próchnicy w glebie. jeden procent, jeden procent próchnicy w glebie potrafi związać do dwustu tysięcy litrów wody. To jest bardzo dużo. Następna rzecz to jest sorpcja tych wszystkich składników makro i mikro.
Ale kiedy będzie dobra wilgotność, to wtedy jest to dostępne.
Tak, ale która też
Wapń na przykład niedostępny, kiedy będzie zbyt sucho, niedostępny dla roślin. Jeśli dobra wilgotność jest transportowany, pobierany. No, woda ma wpływ na kolejne czynniki składniki.
do, dokładnie tak jest. No wo, woda wiadomo, a woda też nie jest tania. Następna rzecz to jest łączenie, wiązanie wszystkich mikro i makroelementów. Wtedy, kiedy mamy te makroelementy, mikroelementy, próchnica wiąże to, oddaje wtedy, kiedy drzewa potrzebują. Znaczy wypłukiwanie to jest jedna rzecz, a druga sprawa, że my możemy doprowadzić do tego, że jest zbyt dużo niektórych składników, tak, które mogą powodować blokowanie pobierania następnych składników i tak dalej.
To są wiązania. I musimy to... Tak jest.
Czyli ta, ta próchnica nam buforuje, czyli równoważy nam to, co się, co się dzieje w glebie.
Czyli znowu inaczej. Tak właśnie.
I e, coraz częściej spotykamy się z takimi sytuacjami, że mimo, e, że wydaje nam się, że nawozimy e, nawozami tak jak należy, w, dajemy dawki, które są zalecane, a są jakieś problemy, nekrozy, zasychania liści i tak dalej, e, no ale to no nie wiemy skąd, tak?
Nie wiemy skąd.
A to jest po prostu to, to, to jest po prostu to, że mamy pewne zaburz- zaburzenia, zaburzenia równowagi w glebie.
A tu już wiemy, bo to jest, to jest, tu już wiemy, bo to jest to. To jest to po prostu.
W zeszłym roku plon na przykład na Prince'ie był bardzo dobry, ale w tym roku był również dobry, czy nawet bardzo dobry. Zasługa między innymi tego, że wprowadzam dużo do gleby e, substancji organicznej, która później zostaje przekształcona w próchnicę. Zapominamy zdecydowanie o tym, że próchnica to jest po prostu podstawowa rzecz, o którą powinniśmy zadbać w sadzie.
Każdy uprawy.
E, jeździmy, ugniatamy, dajemy mnóstwo chemii do tej gleby, a nic nie robimy, żeby po prostu poprawić jej stan. To jest organizm żywy, w którym żyje mnóstwo mikroorganizmów, które musimy dokarmić, między innymi substancją organiczną. To są, e, to są różne procesy chemiczne, biochemiczne, które tam zachodzą. Jeżeli ich nie będzie, a zakłócimy, no to automatycznie zakłócimy i wzrost tego, e, co rośnie na tej glebie. E, I oczywiście to się przeniesie automatycznie na plony, które uzyskamy. Ja się kieruję tą dewizą, że to, co przez korzeń, nigdy nie dostarczymy przez liście. I należy, moim zdaniem, przeliczyć sobie też koszty tego, co my wypryskujemy, dostarczamy liściom, a co możemy dostarczyć, co możemy dostarczyć, jaki jest koszt tego, co dostarczymy przez korzenie, tak?
A to możemy stracić przez to. Stracić po prostu. Ale stracić też już.
Bo tam w korzeniach, jeżeli będzie próchnica, to nam się to skumuluje, jeżeli będzie czegoś za dużo, to w momencie, kiedy będzie za mało, to nam ta materia organiczna to odda, drzewo, drzewa z tego skorzystają.
Mniej zabiegu, mniej stymulacji.
Jeszcze jedna rzecz, która mnie przekonała do tego produktu, to jest to, że no, ten produkt jest rzeczywiście
Pracować. Inny od wszystkich różni się.
inny. Tak, może po, pokażemy, jak on wygląda, tak?
Teraz pokażemy.
E, może nalejemy, e, zobaczymy, czy nam się uda.
Jeszcze mówię, że jest za gęsty, moi drodzy, to trochę wody od góry, tak? Też może gęsty, ponieważ to jest produkt organiczny i węgiel wiąże, to już zaraz poleci, tak?
W ten sposób, ale pójście. Nie bójmy się tego wziąć w ręce. A tak, produkt organiczny, tak.
No,
Węgiel i woda.
no i to, co powiedziałem, no to mnie przekonało, że to jest produkt, który rzeczywiście, jak widać, zawiera e, tą masę organiczną. To nie jest woda, tylko to jest e, no, rzeczywiście coś, co na pewno ma w sobie dużo e, tych m, wszystkich elementów, które nam są potrzebne, e, żeby poprawić.
No. Dobra.
O, właśnie. To jest produkt właśnie, o którym mówimy. Produkt, który nie jest wodą, ale jest konsystencją, jak ja mówię, podobny do asfaltu. I, i, i rzeczywiście, jeżeli zastosujemy dwieście, dwieście pięćdziesiąt litrów na hektar, no to na pewno e, będzie efekt e, działania e, tego e, produktu.
Moi drodzy, myślę, że na dziś dość sporo informacji, a to nie jest wszystko, co chcieliśmy z panem Pawłem wam przekazać. Także szykujcie się na kolejny odcinek.
Proszę Państwa, ja jeszcze jedną rzecz chciałem powiedzieć o technicznym sposobie jak e, rozlewania e, karbohumiku.
A to jest dużo tych. Każdy ma swoje już takie upodobania.
Tak, karbohumiku. Jak ja to robię? Ja e, aplikuję karbohumik przy pomocy łyżki. W taki sposób, że do opryskiwacza tysiąc litrów wody aplikuję pięćdziesiąt litrów karbohumiku.
Mhm.
Mam mieszadło włączone, czyli cały czas miesza się z wodą, czyli nie ma problemu z osadzaniem.
Super, no dobrze. To się może osadzać, tak, no.
Wyprowadzam wąż, na końcu węża łyżka, która powoduje rozpryskiwanie dosyć szeroko i to jest e, najlepszy sposób według mnie, nie przez dyszę.
Rozbieg. Tyle ile gospodarstw, tyle różnych sposobów, ale okej, super, dobrze.
<laughs> Tak, ale to jest według mnie dobry sposób.
No i super.